To nie relacje z kobietami mnie niszczyły, tylko to, z jakiego poziomu w te relacje wchodziłem. Przez lata szukałem bliskości w relacjach, bo w środku czułem pustkę, czułem się samotny, zmęczony sobą. I to nie było złe, bo każdy człowiek w relacji potrzebuje miłości, potrzebuje obecności, dotyku drugiej osoby. Ale ja jej nie szukałem z pełni, tylko z braku, z potrzeby bycia dla kogoś, z lęku przed byciem samemu. Bałem się odrzucenia. I dopiero wtedy, kiedy zostałem sam i przestałem uciekać w relacje, zrozumiałem prawdę, że to nie relacja miała mnie uzdrowić, tylko ja miałem powrócić do siebie, ukochać swoje wewnętrzne dziecko, uzdrowić ranę odrzucenia. I zdrowa relacja nie powstaje z głodu, powstaje z obecności. I gdy jesteś już w końcu w kontakcie z sobą, relacja nie jest ucieczką. Jest spotkaniem. Nie musisz przestać pragnąć miłości. Wystarczy, że jej nie będziesz szukał kosztem siebie. Jeżeli to z tobą rezonuje, zapisz ten film. Być może dziś wracasz do siebie.